Witajcie kochani w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj jest 15 sierpnia, czyli Święto Wojska Polskiego, a ja nagrywam dla Was vloga. Bardzo dawno vloga nie było, bo mi kompletnie z tymi vlogami było nie po drodze. Nie wiem, jakąś serię pogadanek zrobiłam, ale stwierdziłam, że muszę nagrać vloga, bo mózg Wam się zlasuje od tych pogadanek. <laughs> A że dzisiaj jest wolny dzień, to postanowiłam, że kolejnego vloga nagram właśnie dzisiaj. Wybieram się na historyczny spacer, potem chciałabym iść na obiad do misskimchi, jeżeli się uda, jeżeli będą wolne miejsca. No i co? Serdecznie Was zapraszam do oglądania.
Szanowni Państwo, na cokole w dolnej części, już częściowo jesteśmy zasłonięci, mamy datę 1262 rok. Zanim Warszawa stała się stolicą, a wiemy, że stolicą stała się dopiero po wojnie, oficjalnie, mając na uwadze fakt, że niegdyś w XVIII wieku to scalane były jurydyki prywatne miasteczka, wyjęte spod jurysdykcji władz miejskich, ale wcześniej, zanim były prywatne miasteczka, były grody. O znaczeniu oczywiście handlowym i militarnym. Na tyle, ile gród, najbardziej chyba rozpoznawalny gród bródnowski, miał znaczenie militarne, na tyle ujazdowski nieco mniejsze, bo bardziej charakter miał handlowy. Ze względu przez Dominika Merliniego, no, architekta czasów stanisławowskich. Niektóre obiekty oczywiście będą na przełomie wieków przebudowywane za sprawą Piotra Chrystiana Aignera, ale chyba najbardziej będziemy tutaj przypominać postacie Dominika Merliniego, dominuje nad okolicą. Dekoratorem wnętrz będzie Jan Chrystian Kamsetzer, który również był budowniczym, przebudowniczym pewnych obiektów, ale okolice zdobią chyba najbardziej rozpoznawalne przed starą oranżerią popiersia cesarzy, między innymi chyba najbardziej znanego cesarza Juliusza. Dokładnie. Mając na uwadze fakt, że autorem popiersi był nie kto inny, a jak André Lebrun. Ale wróćmy do wydarzeń. Stara Kapinka w 1788 roku, ale pomnik został wykonany z kamienia, który pamięta czasy Jana III Sobieskiego, a został wykonany 14 września z okazji 105. rocznicy odsieczy wiedeńskiej, a wiemy, kiedy była odsiecz wiedeńska? 12 września 1683 roku wojska króla Jana III Sobieskiego pokonały Turków pod Wiedniem. O, i widzę, że tu szóstka będzie jak nic. Przeczytamy z telefonu. <laughs> Szanowni Państwo, ale najbardziej chyba wyjątkowe miejsce, dlaczego? Mając na uwadze fakt, że w owym czasie też panował taki wierszyk, pozwolę sobie go tutaj zacytować. Bohaterowi Wiednia, co chrześcijan zbawił, król tutaj z kamienia pomnik wystawił. Dwa
Chciałam Wam tylko powiedzieć, że nic z moich planów niestety nie wyszło, dlatego że w misskimchi jest pełen skład. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, w jakich godzinach tu przyjść, żeby zjeść, ale nie ma miejsca na cokolwiek, więc muszę zmienić rejon obiadowy i przetransferować się pewnie na jakiegoś naleśnika. Niestety.
1, 2, 3, 4.
Wróciłam już do domu i tak jak Wam powiedziałam wcześniej, kolejne podejście do misskimchi skończyło się tym, że tam nie zjadłam, było mega dużo ludzi, pomimo że spacer skończył się po godzinie 15, a ja dotarłam tam przed 16. Było full ludzi, nic nie można było zjeść, w ogóle wiecie, no pełna restauracja, koniec, kropka, nie ma miejsca, więc musiałam się stamtąd zabrać i tak jak Wam pokazywałam, byłam na naleśniku. Polecam Wam swoją drogą te naleśniki. To są naleśniki na ulicy Dobrej na Powiślu, Crepe Cafe. Oznaczyłam to na moim Insta Stories, jeżeli wtedy oglądaliście, ale napiszę Wam też tą restaurację w opisie tego filmu. Oczywiście, jak zawsze i niezmiennie byłam w Costa Coffee, to już powinniście wiedzieć, bo ja tam bywam bardzo często i jak ja to się śmieję, to jest mój drugidom. Ale chciałabym o jeszcze jednej rzeczy Wam powiedzieć, a mianowicie o tych historycznych spacerach. To nie jest, słuchajcie, mój pierwszy historyczny spacer z panem Hubertem. Pan Hubert prowadzi stronę na Facebooku Warszawski Zaułek. To ten człowiek, słuchajcie, to jest skarbnica takiej wiedzy, że nawet ja, osoba, która interesuje się historią, która kiedyś chciała studiować historię, ale nic jej z tego nie wyszło, nie wiem tyle, co on. Dlatego jeżeli mieszkacie w Warszawie, to serdecznie zachęcam Was do zaglądania na tą stronę internetową, bo pan Hubert robi bardzo, ale to bardzo dużo różnorakich spacerów w różnych miejscach Warszawy i zachęcam Was do tego, a jeżeli będziecie, albo w ogóle jeżeli mieszkacie w Warszawie, do tego, żeby spędzić z nim czas, bo naprawdę było super miło i przyjemnie. Nogi mnie strasznie bolą, ale było warto. Ja już kończę tego vloga. Chyba zamierzam sobie wymoczyć stopy w soli morskiej, bo zrobiłam dzisiaj 7000 kroków, dlatego że iPhony liczą kroki. Także ja już się w tym filmiku z Wami żegnam. Jak zawsze i niezmiennie zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, klikania kciuków w górę, jeżeli ten filmik albo jakikolwiek inny Wam się podobał. Oczywiście nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka obok pozycji subskrybuj, aby dostawać powiadomienia o każdym moim nowym filmie. Ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie. Pa, pa!